Witam Was bardzo serdecznie na kanale. Z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines dwa. No i moi drodzy, jak widzicie, pojawił się delikatny pasek zapotrzebowania na przemysł. No i tak myślałem, że może warto byłoby się tym przemysłem zająć, ale nie chciałbym zajmować się takim przemysłem, że wiecie, stawiamy kolejną strefę, tylko może zróbmy coś z tego przemysłu wydobywczego. No bo zobaczcie, tu na przykład możemy wydobywać takie kamienie, e, węgiel, ewentualnie metal, bo górnictwo naftowe możemy robić tutaj, nie? No i teraz, ja bym się zajął zarówno tym górnictwem naftowym, jak i tym metalem, żeby właśnie w tej okolicy to zrobić, no bo tu mamy jeszcze taką stację rozrządową metra, ale nie zmienia to faktu, że tutaj może być właśnie taka strefa fabryczna. Więc teraz tak, no tą drogę będzie trzeba wyburzyć, ona była tutaj tymczasowo i no zbyt dużo samochodów nią nie pojechało, no ale będzie trzeba tutaj wprowadzić jakieś zmiany, mianowicie będzie trzeba tę drogę jakoś sensownie przeprowadzić, to jedzie równolegle tak. Zobaczmy sobie, gdzie mamy te wszystkie złoża tutaj. Mamy wydobycie węgla tutaj, więc fajnie by było, żeby ta droga przyjechała sobie jakoś tam, potem tam przez środek. Więc ja sobie tak ją na razie tylko tymczasowo, w sensie tymczasowo, na stałe pewnie ją tak wytyczę. W ogóle możemy trochę czas przyspieszyć, niech to zapotrzebowanie tam, wiecie, może się na coś akurat zwiększy. Bo też troszkę stref mamy po... na zapas, w związku z czym może być tak, że wiecie, część tych stref po prostu się buduje, no a one się budują na tych klatkach, które jeszcze są, nie? No dobra, więc zrobimy coś takiego, no i teraz będzie tu trzeba wstawić jakiś kolejny zjazd. No ja bym tutaj się nie bawił w żadne jakieś takie, wiecie, e, półśrodki, tylko zróbmy tutaj coś porządnego. Czyli na przykład coś takiego, no to byłoby fajne, aczkolwiek taki sam węzeł mamy tutaj, więc może na przykład coś innego. E, no ten węzeł tak średnio będzie wyrabiać, więc to raczej nie. Koniczynka? Też raczej bym nie chciał. Co tu jeszcze mamy? No węzeł w formie trąbki. To by było ciekawe, bo akurat forma trąbki mogłaby tutaj fajnie wyglądać. E, z racji tego, że e, no trąbka byłaby ok po prostu, bo tutaj chciałbym, żeby był na pewno zjazd w tę stronę, więc może akurat taka trąbka byłaby dobrym pomysłem. Tylko, żeby teraz sobie tutaj za dużo miejsca nie zająć, no to od razu robimy potem coś takiego. E, czyli tutaj bierzemy sobie taką drogę, ona mogłaby być, aha, my nie mamy tu takich dróg fabrycznych, to niech to będzie e, taki deptak, nie, dobra, niech to będzie coś takiego, bo nie mamy tutaj takich dróg fabrycznych chyba. Chyba że tutaj coś jest, no raczej nie, co? Tu jest dużo rzeczy ciekawych, ale raczej tego, czego ja szukam, to nie ma. A nie ma jakiejś takiej, nie wiem, co to by było na przykład? To jest takie z czymś takim, to nie. A to, to jest asymetryczne, to też raczej bym nie chciał asymetrycznej. Dobra, niech będzie, czekajcie. Wyburzmy to, niech będzie taka zwykła po prostu. Tutaj, no i tyle, trudno, jakoś sobie z tym poradzimy. E, tylko czekajcie, żeby to było jakoś najlepiej na środku, chociaż ciężko będzie na środku, więc po prostu zróbmy to tak, trudno. No i teraz zjedziemy sobie Zjedziemy sobie z czymś takim. Poczekajcie, tutaj bierzemy to i zjeżdżamy tak. E, I teraz bierzemy to, zjeżdżamy tak. Czy jakoś tak bardziej się wygniemy? No czekajcie, jakby to wyglądało, jakbyśmy to teraz obrócili. Mm, tutaj jest ładnie, w sensie tu się delikatnie wygina, ale to jest jakoś tak strasznie koślawo. Poprawmy to, zróbmy to porządniej. Czyli po prostu przeprowadźmy tą drogę jakoś tak. O, będzie to lepiej, czy będzie jeszcze gorzej wyglądało? Eee, wygląda to tak średnio, bo tutaj jakoś tak dziwnie odjeżdżamy, ale jakby tę drogę trochę przesunąć, czyż to by było bez sensu, bo potem co ja, chociaż chyba, że czekajcie, zrobilibyśmy coś takiego. Ale też to też wygląda głupio, nie, nie, nie. Zostawmy już to lepiej tak, a tu jeszcze musimy trochę pokombinować. E, dlatego, że to wygląda e, dosyć, dosyć słabo. Więc już biorę teraz taką drogę, no i jeszcze szukamy jakiejś tutaj opcji, żeby to, to wyglądało lepiej, no bo tak na pewno pokrzywionego tego ja nie chcę. Eee, czekajcie, to jest, to jest autostrada, tak. Eee, na przykład tak. O, od razu lepiej. Tu jest prosto, tu się delikatnie wyginamy, ale ogólnie jest ok. Dobra. E, no i teraz, no i tu przejeżdżamy tak trochę przez środek, ale nie jest najgorzej. My ten węgiel sobie będziemy to jakoś wydobywać. I fajnie by było postawić go, no chociaż na jakimś takim delikatnym, już nie mówię jakimś super dużym, bo to może iść właściwie równolegle. Praktycznie. Tylko tak i tak. Niech to tak wygląda. No i teraz bierzemy to jakoś w tym miejscu. No i słuchajcie, to kółko jest dosyć duże, ale może ja bym tym razem jakoś w tym kółku się spróbował w miarę zmieścić. W sensie po prostu zrobimy tutaj taki okrąg, czy nie okrąg, czy idziemy dalej. Wiecie co? Nie robiłbym tego tak. Zróbmy to, że na przykład idziemy jakoś dotąd, później tutaj, e, później na przykład do tej drogi, później tutaj schodzimy i dojeżdżamy sobie tutaj. Taki właśnie bym chciał tutaj prostokąt, proszę bardzo, coś takiego. No i to będzie taka, taki, taki pierwsza. Tylko że musimy sobie jeszcze tutaj podłączyć rurami to do, do tej części miasta, więc łączymy to w ten sposób. E, I bierzemy jeszcze prąd, a prąd zrobimy pod ziemią, czyli bierzemy to w ten sposób, no i teraz idziemy, idziemy aż dotąd. Tu się łączymy, czy to będzie jakoś sensownie wyglądało, czy będzie to miało ręce, nogi, odrobinę rozumu, czy nie. Dobra, zaraz zobaczymy, czy to przepłynie, będziemy to obserwować. Natomiast jak najbardziej tutaj taka kopalnia może być. I teraz co dalej? No bo wiadomo, że to nie będzie jedyna kopalnia, skoro mamy jeszcze z tej strony trochę terenu, no i ten teren mamy też tam, ale tam to zajmiemy się kiedyś w przyszłości. Na razie zależałoby mi, żeby zrobić coś od tej strony i może od tej strony zrobilibyśmy jakąś taką drogę, tylko to się w ogóle nie będzie przyciągało coś. Aha, bo to się do tego nie przyciągnie.
Fantastycznie, dobra, to postawmy to jakoś tak. Chwila, nie tutaj. Nie to, co chciałem, stawiam. Stawiamy to z tej strony, najlepiej byłoby to w ogóle ustawić jakoś tutaj, mówicie to inaczej. Inaczej, a, zróbmy to tak. Ja to pos-, ja tą drogę zrobię jakoś tutaj w miarę równolegle się postaram. Trochę bardziej, dobra, no coś takiego, już bardziej równo-, równolegle chyba mi się nie uda. Aha, tylko że to potrzebuje dużo więcej miejsca. E, dobra, to jeszcze inaczej. Przejdziemy sobie w takim układzie z taką drogą. Pojedziemy gdzieś tutaj. E, no i teraz, wiecie co, przejdziemy sobie tutaj równolegle do tego, bo inaczej to chyba nie przejdę, tylko, no właśnie, żeby to na siebie tutaj nie nachodziło nic. Tylko fajnie by było w ogóle stąd wyjść pod jakimś takim kątem prostym i w miarę to chociaż jakoś zrobić. No i teraz z tej strony możemy jeszcze taką strefę wydobywczą też na przykład zrobić jakoś tutaj. No i wtedy z tym byśmy podjechali najda-, najdalej jak się da tutaj. E, czyli to by podeszło jakoś tutaj, no to by była trochę mniejsza strefa, no ale zawsze byśmy coś tam wydobyli, nie? Okej, czyli byłoby to coś takiego. Myślę, że całkiem fajne. E, tutaj w sumie też możemy to trochę rozszerzyć, bo ja nie wiem, czemu to jest takie małe. Ja tutaj trochę źle to zrobiłem, ponieważ to moglibyśmy rozszerzyć jeszcze jakoś tutaj, o to wszystko. I dzięki temu będzie tutaj znacznie więcej tego terenu, który możemy właśnie wykorzystać w taki sposób. E, czekajcie, weźmy to tak i teraz jeszcze tu bym chciał najlepiej. O właśnie, coś takiego. No i tutaj też bym chciał podobnie, czyli bierzemy to jakoś dotąd i teraz idziemy sobie z czymś takim. Tutaj, tutaj, dobra. E, i jeszcze jakoś na przykład w to miejsce byśmy podeszli. No i dzięki temu tutaj mamy, no na razie skuteczność jest zbyt niska. Chwila, czy to się nie połączyło w końcu, czy jak? Wygląda, jakby to się w ogóle nie połączyło. W sensie niby woda się coś połączyła, a prąd... Eee, prąd... Aha, prąd się chyba nie połączył. Tak mi się przynajmniej wydaje, że coś z prądem nie wyszło, więc ja sobie to może jeszcze poprawię raz. No ale chwila. O, dobra, chyba teraz to w końcu wyjdzie jakoś. Czy to sobie po prostu wyburzmy. I teraz to połączmy jakoś tutaj, nie? Aha, to się nie połączy. Taki odcineczek, dobra, połączy się. Pytanie, czy to teraz zacznie jakoś tu przepływać. Mam nadzieję, że tak. Zawsze, aha, bo tutaj to też jest niepołączone. Okej, dobra, to musi być połączone jakoś tutaj, dotąd. Dopiero wtedy jakkolwiek to może funkcjonować. No właśnie. Czyli woda też musi być w podobny sposób zrobiona. Eee, czyli woda musi być w podobny sposób, czyli to też sobie robimy jakoś tak, tak? I to będzie wtedy działało, no myślę, że powinno. E, no i wtedy to może w końcu zacząć jakoś sensownie pracować, tak? I skuteczność od razu będzie wyższa. E, no i pięknie. I na razie będą takie tutaj dwie rzeczy. I czy jeszcze coś na tyłach możemy ustawić? Oczywiście, więc z czym zaraz będziemy stawiać. Tylko podjedziemy sobie z tą drogą tak. Nie będę jechał na pewno przez tory, ewentualnie sobie gdzieś tutaj odbijemy, ale nad tym to jeszcze pomyślimy zaraz. E, I zrobimy sobie teraz taki kolejny tutaj budynek, czyli jedziemy sobie, no tutaj zbyt wiele nie zrobimy, tutaj raczej będzie mniejsze wydobycie niż większe, ale zawsze to będzie coś, prawda? Najlepiej tak naprawdę to poczekajcie, bez y, przyciągania na chwilę sobie wyłączę to.
E, chwila, żeby to tam mi nic nie, na siebie nie nachodziło. Moment, zrobimy to tak. Tak. Okej, coś takiego. E, I teraz jeszcze sobie podepniemy to tutaj. O, pięknie. Tak to może właśnie wyglądać, czyli żeby to tu było ładnie podpięte. I podobnie zrobimy też z tej strony. Możemy to przypiąć tak naprawdę tutaj. No i teraz tutaj mamy trochę więcej miejsca, jakby nie patrzeć. Tylko najpierw może idźmy bardziej w tę stronę, czyli ja pójdę jakoś dotąd. Teraz przejdziemy sobie... Chwila, bo coś tu źle. Najpierw powinienem chyba iść w tę stronę, żeby to miało ręce, nogi, odrobinę rozumu, więc idźmy tutaj. No i teraz dochodzimy pra-, praktycznie równo do tych torów, idziemy jakoś dotąd. No i teraz tutaj robimy taki kąt. On może być nawet trochę ostrzejszy, może być coś takiego. No i potem musimy podejść jakoś tutaj, no innej opcji zbytnio nie ma. I to też wszystko należałoby jakoś połączyć. Czy ja to mogę tak przesunąć? No chyba to jest nawet połączone, w sensie tutaj są dwa węzły. Moment, tego tak nie zrobię, czekajcie, muszę to zrobić w ten sposób.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Czyli ja to po prostu... Co się teraz stało? Nie mogę tego przesunąć?
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Dobra, zróbmy to tak, zrobię to tak i będzie ok. No już takie drobne różnice to możemy zostawić. Ważne jest to, żeby to tutaj jakoś pracowało.
This has been a local traffic service announcement.
No i teraz tutaj na pewno będzie sporo tych pracowników.
What kind of future does the music have if it doesn't Well, I say the question speaks for itself.
E, jakoś będzie trzeba ich dowozić. No właśnie, jak będziemy ich dowozić, tym się zaraz też zajmę.
Here on the second move, we warn can't hear forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind.
A powiedzcie mi jeszcze, gdzie mamy to górnictwo naftowe. Ono jest bardziej tutaj, to nim może dzisiaj się bym nie zajmował. Natomiast z tym węglem, no to sytuacja jest jeszcze taka, że najlepiej by było, żeby tutaj wejść tą autostradą na jakiś wiadukt, bo dokąd my możemy w ogóle się budować?
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident, uh, somewhere, uh, in the city.
To jest jakaś taka granica, chyba gdzieś była jakieś takie kreski, tutaj są, nie? I dalej wyjść nie mogę, czyli tam kształtować, że tak powiem, powierzchni nie mogę, więc jesteśmy już coraz bliżej tej granicy.
Have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to take local driving television for yourself.
No ale zanim jeszcze do niej podejdziemy, no to możemy zrobić y, coś takiego, że tutaj sobie wyjdziemy i no właśnie, nie tak, nie tak chciałem, jak to się, e, nie tak to chciałem e, tutaj, w sensie robimy to tak i teraz wyjdziemy sobie zaraz na dziesięć metrów, tylko że na jakimś łuku.
If you're in it, you, uh, you already know. No use reminding you. Meanwhile, say. More local news today. The tourism board just released their latest figures, and somehow the number of visitors to the region fell by over twenty percent last season.
To się tak złapie, dobra, to najwyżej zaraz połączymy, na dziesięć metrów bym chciał. Takie tutaj łagodne podejście, to nie ma być absolutnie w żaden sposób strome.
That's fine by me. I just love Maybe they'll
E, przechodzimy nad tym i teraz dopiero zjeżdżamy tutaj na zero metrów, też tak bardzo łagodnie.
I like the sound of that, Linda.
Proszę bardzo. E, no i potem to jeszcze zobaczymy, bo my tu idziemy przez taki teren? Nie, my tu idziemy trochę obok tego, no właśnie. I tu tak naprawdę postawiłbym taką kolejną trąbkę. Tylko ja tą trąbkę bym chciał postawić. Hmm. Chwila, bo tu stawialiśmy coś takiego, a tu może być właśnie takie, takie rondo. Okej, dobra, to też może być, żeby to wyglądało właśnie inaczej. E, a tutaj wstawiam takie gotowce, no bo to w sumie i tak nie będzie raczej bardzo wykorzystywane poza tym, co, co tutaj będzie, czyli te strefy fabryczne. Raczej tutaj poza tym nie będziemy nic stawiać. E, więc teraz tak, robimy sobie takie węzły drogowe. No i teraz co my tutaj zrobimy z tym? No jakoś by to trzeba było tutaj umieścić wszystko, ale to rondo średnio chce się tutaj wstawić. W sensie może i by chciało, gdyby nie było tutaj tych kawałków dróg, to te kawałki dróg możemy się ich pozbyć. No i teraz wstawimy to jakoś, w sensie to by trzeba było jak najbardziej wyprostować.
Dobra, wstawiam to tak, jest to proste. E, ja bym powiedział, że jest może delikatnie się wykrzywia, ale mi się wydaje, że tak może być. E, no i teraz, my tutaj również będziemy robić taką kombinację, jaka była tam, czyli bierzemy sobie taką drogę ze środka. E, no ale nie tak krzywo, bo tak krzywo to ja nie chcę. E, bierzemy to sobie na prosto jakoś, no dziewięćdziesiąt stopni byłoby najlepsze, ok. I teraz mm, bierzemy tutaj sobie takie dwie drogi. Tu sobie zaraz rondo jakieś zrobimy i tyle. Żeby też to nie wyglądało tak, takie małe. Jak to wygląda? No trochę takie średnie. Może, może weźmy, wstawmy na przykład tej wielkości, już to będzie lepiej wyglądało. E, i teraz te autostrady trzeba jakoś połączyć. Czy my je łączymy tak? Tak na pewno nie. Ja je mogę połączyć jakoś tak, w sensie na przykład coś takiego, no i teraz ta druga połączymy ją w podobny sposób, czyli coś takiego. Tu i tu. Czy to wygląda? No dobra, ja bym powiedział, że tak może być. Oczywiście wyłączamy światła. I tutaj od razu, póki już tutaj jestem, bo potem tam to jeszcze zmienimy, ale póki tutaj jestem, to oczywiście wyłączamy możliwość zakrętów w lewo. E, I tak samo tutaj dajemy tę możliwość w ten sposób. O. I usuwamy połączenie do zawracania. Tego absolutnie nie chcemy, ma być to tak zrobione. E, no i tak naprawdę teraz z obu stron tego ronda wstawimy takie tutaj, e, takie tutaj budynki. Tylko z obu stron bym to od razu wstawił. I teraz tak. Najpierw zaczniemy sobie od tego. Czyli jak ja bym to widział? No widziałbym tutaj jakieś takie rozciągnięcie tego delikatne. Chwila, bo coś tu się zepsuło, czekajcie. Tak. E, i teraz tu bym widział jakiś taki kąt w miarę prosty chociaż. Dobra, i teraz tutaj kąt prosty. Czekajcie, żebym ja tam widział ten kąt. dziewięćdziesiąt stopni byłoby idealne, dobra. Teraz schodzimy sobie jakoś z tym i to możemy zrobić w miarę. To jest praktycznie równe. Fajnie byłoby jeszcze tutaj to wyprostować i jeszcze w sumie to można by było wyrównać bardziej tak, nie? Ta, tak naprawdę to byśmy przesunęli tu, tutaj. Moment, bo coś tu jest tego za dużo wszystkiego. To zrobimy tak, dobra. I to wtedy będzie takie jedno wydobycie. Mm, a to drugie zrobimy podobnie. Czyli ja sobie to też mogę od razu przeciągnąć, no nie mogę, w sensie mogę to na razie tak rozciągnąć. Zaraz to oczywiście tutaj też przysunę do tego. E, podobnie zrobię z tej strony, no i teraz tutaj jeszcze podciągniemy tam dalej. E, I teraz tutaj, plus jeszcze oczywiście wyrównamy sobie to tutaj, tak? Mi się wydaje, że ten prostokąt jest trochę mniejszy, ale dalej go nie powiększę, bo tu już mamy taką granicę. E, a wiecie, po co tą granicę przekraczać? Niech to będzie tak trochę, wiecie, tutaj jednak z grą w miarę współpracuję. Bo mi się wydaje, że jak ktoś tutaj nie współpracuje z grą, to to może tak średnio działać, więc zróbmy to tak, jak tutaj ma być z grą. Zaraz zobaczymy, czy coś z tego węgla będzie, czy będziemy mieli tutaj, wiecie, jakiś już, że nie będziemy musieli tego zamawiać. Byłoby fajnie, aczkolwiek zobaczymy. To wyszło na ziemi? Nie, pod ziemią, okej. Takie przewody chcemy jak najbardziej pod ziemią, więc oni tutaj również mogą pracować e, w taki sposób. I teraz powiedzcie mi, jak tam z tym węglem jest. Możemy to sobie zobaczyć tutaj w usługach.
No i teraz sprawdzamy sobie e, produkcja, węgiel, materiały, węgiel jest tu. E, no właśnie, mamy nadwyżka czterysta dwa, czterysta dwa tysiące, bardzo dobrze, podoba mi się to, bo na tym możemy sobie trochę zarabiać, mam nadzieję, chociaż tracimy olbrzymie, olbrzymie pieniądze, no ale trudno. E, na razie jedziemy sobie tak, z taką drogą jedziemy dalej. Z taką drogą też jedziemy dalej. E, no i teraz, tutaj sobie zrobimy jakiś taki na przykład dojazd, tylko fajnie by było też wiedzieć mniej więcej, gdzie to mamy jeszcze. Mamy to gdzieś tam, więc fajnie by było zrobić teraz jakąś drogę równoległą na przykład do tego. No nie tak. Nie o to mi chodzi. Chciałem to zrobić tak. To możemy to jakoś połączyć, nawet jak to nie będzie idealnie prosty kąt, to nikt się nie będzie tym przejmować. Tutaj jest, wiecie, strefa produkcyjna, a nie strefa mieszkalna. No i teraz jakoś tu sobie wyjedziemy, nie? Jeśli ja podjadę tak, za daleko tutaj nie podjadę. Tutaj akurat skorzystam z anarchii, bo troszkę tutaj lipa, jak będzie tylko tyle tego obszaru, więc delikatnie sobie pod, przez to też wyjedziemy. E, I teraz to sobie zrobimy jakoś w tym miejscu i dokończymy to tak. Ok, więc niech to będzie taki kolejny właśnie obszar wydobywczy. E, no i teraz jeszcze na tyłach by się coś przydało, nie? Tylko to jest jakieś tutaj krzywe, jeszcze bym to delikatnie chyba poprawił, bo tutaj mi się wydaje, że to jest coś takie krzywe, niedopracowane, więc o, poprawmy to, niech to będzie tak. I teraz tutaj przeprowadzamy taką drogę jeszcze dalej. E, no i jedziemy sobie w ten tutaj sposób, czyli za tym przejeżdżamy całkowicie i z drugiej strony przejeżdżamy sobie za tym. Proszę bardzo, to będzie coś takiego. E, no i teraz bierzemy sobie to tutaj. Dobra, proch i pył, fantastycznie. To sobie też zaraz postawimy, bo to pewnie jest coś związanego z tym węglem, ale tym to się zaraz może zajmę, żeby nie wszystkim naraz. Tu mamy coś takiego i teraz sobie tutaj jakoś dojedziemy tutaj i na przykład zjedziemy dotąd. Ewentualnie możemy jakoś tak i potem jeszcze na przykład tutaj wjechać, tutaj, o, potem tutaj i dopiero potem tu. Aha, tylko trochę to krzywo chyba zrobiłem. No właśnie, bo to wygląda źle. Nie, to musimy poprawić jednak. To nie miało do końca tak wyglądać, jak ja to zrobiłem. W sensie postawmy to tak, ja to po prostu z odwrotnej strony zacząłem. To powinno być najpierw właśnie odtąd zrobione, więc pojedziemy do końca i teraz tak, tutaj do pewnego momentu, gdzie się da. Jakoś dotąd. Możemy tak naprawdę w sumie, dobra, jedźmy dalej. Już też bez przesady. Możemy to, myślę, jakoś dotąd na przykład zrobić i teraz co? Jakoś wtedy do tej na przykład, potem wzdłuż tego. Ok, no i potem zjeżdżamy sobie jakoś tutaj. Może być coś takiego, myślę, że może. E, fajnie nawet będzie to wyglądało. Tutaj nie moglibyśmy jeszcze na przykład tego rozszerzyć troszkę do tej drogi. Byłoby całkiem sympatycznie, jakbyśmy to mogli tak rozszerzyć. Wtedy by to już w ogóle wyglądało idealnie praktycznie. No, no, no. Okej, dobra, będzie to wyglądało wtedy jeszcze lepiej. E, no dobra, i mamy jeszcze taki obszar tutaj, więc ten obszar sobie też wykorzystamy oczywiście, czyli postawimy to tak. No i teraz pojedziemy sobie z tym jakoś dotąd i tutaj dalej, proszę bardzo, nie tak, tak. Tutaj, teraz tutaj jedziemy. Aha, to znowu to na odwrót zrobiłem niż, tak jak, niż, yy, Niż powinienem. Tutaj, potem tutaj i tutaj. I tak to może wyglądać. No mi się wydaje, że może chociaż jeszcze, wiecie co, ja bym to trochę jeszcze przeciągnął. Bo w sumie czemu by nie tutaj, nie? Skoro tutaj też może to tak być, to myślę, że... O, czekajcie, może tak? Dobra, niech będzie. Niech to tak będzie, proszę bardzo. E, myślę, że to tak to może wyglądać. Jeszcze bym tylko parę rzeczy poprawił, bo to tak trochę w sumie brzydko ta zieleń teraz wygląda. Więc poprawmy to jeszcze, żeby to już dochodziło dotąd, skoro to już tak mamy. Tu tak może zostać i tutaj podobnie będzie, chociaż tutaj jeszcze pewnie powstanie jakieś miejsce wydobycia, więc, yy, więc to zaraz możemy sobie w takim układzie tu właśnie takie miejsce postawić jeszcze na, na końcu tego na przykład. No i teraz, czekajcie, jak ja wyjeżdżam? Wyjeżdżam z tej strony, więc jedziemy sobie tak, potem tak, tak mniej więcej, żeby to jakoś na siebie nie najechać, no właśnie, i dojeżdżamy sobie dotąd, dojeżdżamy potem tu, no i teraz zjeżdżamy, tak naprawdę, tylko w miarę bym prosił równo jednak. Eee, tutaj, też nie za daleko może, jakoś dotąd i na przykład potem tutaj. O, proszę bardzo, niech to będzie w ten sposób. Teraz bierzemy to i przestawimy to tutaj, w sensie to zrobimy tak. I tutaj też to poprawię delikatnie. Podobnie tutaj poprawimy to. Eee, tutaj co ja zrobię? No tutaj też będzie trzeba delikatne poprawki wprowadzić, czyli zrobimy to tak. I potem w miarę równolegle, ta droga pewnie dalej sobie pójdzie tak równolegle, więc to możemy też poprawić jakoś. Dobra, tam już nawet nie ma tego surowca, ale żeby to jakoś wyglądało, to sobie tak to zakończymy. No i z tą drogą przejedziemy w takim układzie w ten sposób. Ok. Czyli będzie to na razie tak i tak bym to na ten moment, tak bym to na ten moment zostawił. Nie wydobywałbym więcej, chociaż wiem, że jeszcze można, bo tutaj jest jeszcze trochę tego złoża, na przykład tam. Aczkolwiek zostawmy to na razie, ponieważ fajnie byłoby mieć jeszcze jakiś transport publiczny, nie? Jednak fajnie by było, żeby jakiś autobus czy coś tutaj dojeżdżał. W związku z czym, pierwsza rzecz, no to poprawiamy to, bo to jest tutaj fatalnie. Jeszcze nawet nie jest tu ukończona ta droga, więc ciężko jest nawet tutaj przejechać. E, super, więc to może być tak. Teraz, tutaj mamy coś z tym terenem nie tak. Pytanie brzmi, czy ja tutaj jakoś to wyrównuję? No mogę delikatnie i teraz mogę to ewentualnie jakoś wygładzić, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie. No wyjdzie, dobra, będzie to wyglądało lepiej, lepiej, mi się wydaje, że lepiej. Dobra, trochę ten teren jest powyginany, no ale co zrobić, no musi tak być. E, no i teraz mogę tu jakiś autobus zrobić. E, czy my mamy gdzieś w pobliżu dworzec? No mamy tutaj taki dworzec kolejowy. Nie będę raczej ciągnął kolei, żeby tutaj tych paru pracowników zawiozło, no bo na razie może kiedyś tu powstaną jeszcze jakieś fabryki, ale na razie to raczej autobus by wystarczył. E, więc pociągniemy sobie autobus tak, e, czekajcie, wiecie co, ja może zrobię osobny przystanek? Może nie, dobra, bez sensu. Wyjedziemy stąd, no i potem jakoś na tę autostradę, więc tak naprawdę wyjazd jest tutaj. Czyli żadnego przystanku już po drodze nie ma, więc jedziemy, aha, tylko że przystanków fajnie byłoby jeszcze dołożyć jakieś przystanki tutaj, nie? E, żeby było jeszcze miejsce do zawrócenia, też byłoby fajnie.
Z tym będzie tutaj ciężko niestety, ale może się coś uda, zaraz zobaczymy. Czekajcie, ja to może tak delikatnie tutaj wysunę. Chociaż wtedy to rondo wyjdzie na to, no bez sensu zupełnie. A więc zrobimy to tak, o, zaraz te prądy spokojnie, wszystko będzie. Zaraz to wam naprawię, tylko najpierw zrobię to rondo i po prostu trochę odsuniemy to, to, to co tutaj nam wadzi. To sobie delikatnie jakoś tutaj przesunę, żeby to rondo mogło tu jakoś, wiecie, funkcjonować. Zrobię to o, tak na przykład i z tej strony też coś poprawię, czyli zrobię to tak. No dobra, no delikatnie to jakoś odsunąłem, przesunąłem, wysunąłem. E, matko, teraz czekajcie, żeby tutaj wszystko zrobić porządnie, to naprawdę trzeba się namęczyć. Dobra, niech to będzie tak, trudno, wokół tego ronda tak musi być. Jeszcze tu, tu, tu coś z prądem napsułem oczywiście, dobra, połączmy to tak. To ja po prostu wyburzę to, co jest pod ziemią w tym momencie. To też widzę, się nie chce połączyć. Dobra, nie chcę, to nie, zaraz to jeszcze raz połączę. W ten sposób będzie to w końcu będzie. Dobra, ten prąd tam może już przepływać. E, więc tutaj nawrotka będzie, będzie tutaj jak podjechać, a na tej strefie będzie jakaś nawrotka. Tu powinno być chyba trochę prościej, e, bo ja tutaj mogę trochę tę drogę po prostu wydłużyć, czyli zrobimy to jakoś tak, no i tutaj mogę takie małe rondo wcisnąć. No dobra, delikatnie, ale myślę, że asfalt, no tutaj przejadą, jeżeli chodzi o autobusy. Tam, że trochę tego asfaltu się chowa, to już bez przesady. Może tak to być. No i zrobimy dwie linie, nie jedną, no bo na dwie strefy dwie linie. E, tu, tu jest przystanek? Nie ma, no oczywiście, przystan- o przystanku zapomniałem. Więc tak, na pewno chciałbym przystanki pod tymi bramami. Jeden, drugi. E, I potem jeszcze co, no pod tutaj jakoś, czyli tutaj by fajnie wyglądał. No i potem będzie, będziemy sobie jeszcze tutaj podjeżdżali, nie? Więc to będzie tak, tu sobie jakoś dzielnicę, no może na razie bez dzielnicy, po prostu będzie tutaj tak, Dziwów kopalnia węgla. E, Dziwów kopalnia węgla. Jak macie pomysły na dzielnicę, to podsyłajcie. Dziwów kopalnia węgla, tak to chcemy nazwać. Teraz ta druga tutaj będzie też Dziwów kopalnia węgla. Później tu mamy Hołubców kopalnia węgla. Hołub, Hołubców, Hołubców kopalnia węgla. Kopalnia węgla, proszę bardzo.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Tak to ma być, normalnie jak na Śląsku.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Tutaj też, no i teraz jeszcze tu będzie Fikołków kopalnia węgla. Fikołków, Fikołków, kopalnia węgla, kopalnia
This has been a local public service announcement.
Local authorities are urging the public to conserve water and reduce the burden on the city during this water shortage.
węgla. Tak to ma wyglądać. No i teraz zrobimy jakąś pierwszą linię tutaj. E, czyli jedziemy sobie na przykład stąd, wyjeżdżamy.
Consider installing a low flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower with a friend whenever possible.
Obojętnie z którego stanowiska, może być to, może być tamto. Wtedy tak, i tak obsługujemy to po nawrotce. No i dopiero teraz wyjeżdżamy, wjeżdżamy tutaj i mamy tak, pierwszy przystanek Dziwów kopalnia węgla, później Hołubców kopalnia węgla, potem Fikołków, nawrotka na rondzie, e, Hołubców, potem Dziwów, no i potem wyjeżdżamy e, i wracamy tutaj i obsługujemy ten przystanek, jest naszym pierwszym.
This has been a local public service announcement. This is Second Moon J. Thomas Young. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few mental moments to elaborate on For our newer, less able listeners, first, we to some three D
Czy to wszystko jest dobrze? Tutaj ten przystanek jak się nazywa? No właśnie, tutaj jest błąd, bo już go zauważyłem w międzyczasie.
Więc to ma być Fikołków kopalnia węgla.
Al dente session before entering the slow larder and savoring the anti-pasta meal.
Proszę bardzo, Fikołków kopalnia węgla. Ok, z racji tego, że są to linie dosyć szybkie, chociaż może nie, nie będę ich numerował jako linie e, z tego gatunku przyspieszonych, ale jako linie specjalne.
So without further ado, let's raise the curtain.
A linie specjalne w Warszawie noszą numer dziewięćset.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, hotel
Jest tam tylko jedna linia dziewięćset, jeżeli chodzi o takie regularne, więc my sobie zrobimy po prostu numer dziewięćset i dziewięćset jeden.
There's no saving this Bonpanda.
To będą jako takie linie specjalne.
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
No bo teoretycznie raczej innego numeru, inny numer to będzie e, dosyć, dosyć bezsensowny, więc tak to sobie zrobimy.
That's right, Jim. Don't forget to look up this evening.
Możemy w tej okolicy też jakąś zajezdnię autobusową ustawić, to nie problem. Żeby tutaj coś było, zawsze tu będzie, będą mogły jakieś autobusy wyjeżdżać, chociaż wolałbym, żeby stąd raczej nie. A dobra, to jakieś pojedyncze mogą. Tam te dwadzieścia pięć, które tutaj jest, to mogą sobie wyjeżdżać. E, raczej nie będę po prostu jej rozbudowywał. No i teraz jeszcze by się przydało coś tutaj, więc tutaj na pewno byłyby takie kopalnie. Raz, dwa. E, no i potem mamy coś jeszcze tutaj, więc tutaj też możemy coś dołożyć. No i potem jeszcze coś tutaj, więc tu sobie też to dołożymy. No i to będzie tak, chluby. E, chluby, kopalnia węgla, chluby, kopalnia e, węgla. Dobra. E, I tutaj też. E, kolejny, no to tutaj mamy chemiczna, więc to będzie chemiczna kopalnia węgla. Chemiczna kopalnia węgla. Proszę bardzo. E, robimy to zarówno tutaj, jak i drugi przystanek będzie w tym miejscu. Proszę bardzo. E, I teraz mamy coś jeszcze tutaj i tutaj może być e, chemiczna kopalnia węgla dwa. A po prostu tam, tam napiszemy jeden, zaraz tam dopiszę i tyle. Chemiczna kopalnia węgla dwa. Tak to ma wyglądać, a tam będzie chemiczna kopalnia węgla jeden. Zaraz to tam dopiszę oczywiście, proszę bardzo, tutaj ma być, że jest dwójka. E, a tutaj dopisujemy taki, o, jedynkę, proszę bardzo. Będą miały te nazwy jakieś ręce, nogi, odrobinę rozumu. No i pięknie, i tak to może właśnie wyglądać. Więc teraz trzeba by było jakieś autobusy jeszcze tutaj im do, dodać. W związku z czym bierzemy taką linię, no i znowu będziemy wozić ich z tej Dobrogoszczy, więc wyznaczamy sobie trasę. No i teraz lecimy sobie tutaj i potem od razu wyjeżdżamy. Czy ja dobrze ją wytyczyłem? W sensie od dobrego miejsca? Chyba tak, co? Tak, dobra. No i potem wjeżdżamy sobie tutaj do strefy. Chluby, kopalnia węgla, chemiczna kopalnia węgla jeden, dwa, nawrotka jeden, tutaj potem na rondzie. No i wracamy, wracamy. No i podstawiamy się tu i jeszcze potem tu jest końcowy dopiero. Tak to będzie i to będzie linia dziewięćset jeden. To linia minimalnie dłuższa, jedenaście i trzy kilometra. Ją sobie możemy dać kolorek, nie wiem, taki zielony na przykład. Tutaj też minimum tych pojazdów, czyli wysyłamy również trzy.
W związku z czym niech takie tutaj właśnie po trzy pojazdy te linie obsługują. Zobaczymy, czy ktoś z tego będzie korzystać. W sensie to i tak nie ma znaczenia, czy ktoś będzie korzystać. Bo dla mnie tak naprawdę liczy się tylko to, żeby te linie po prostu funkcjonowały, no bo tak czy siak dowóz być musi. Dobra, słuchajcie, ja wam za dzisiejszy odcinek będę dziękować, no bo powstają takie dwie nowe strefy węglowe, więc dzisiaj tematem odcinka węgiel. Od niego się realnie odchodzi, aczkolwiek my tutaj dalej go dzielnie wykopi-, wykopujemy, mimo tego, że w grze mamy już rok dwa tysiące trzydziesty. Do zobaczenia, cześć i pa pa!